Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was kochani w tę niedzielę Trójcy Świętej. I nie tyle dzisiaj myślę o tej wielkiej tajemnicy, jaką jest Trójca Święta, ale o Chrzcie Świętym. Jakoś ta modlitwa moja właśnie w tym kierunku poszła w duchu takiej wdzięczności Panu Bogu za to, że w imię Trójcy Świętej jesteśmy ochrzczeni i w imię Trójcy Świętej nasze serca zostają opieczętowane. I już na zawsze nasze imiona zapisane są w niebie. Uwielbiam dzisiaj Trójcę Świętą za to, że moje serce jest opieczętowane właśnie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech nas szerzej błogosławi Bóg Wszechmogący właśnie w Trójcy Świętej jedyny. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.